Ze studia Voice House Planet in Brief Jarosław Kuźniar. Zielone miasta ratunkiem przed upałami. Potwierdzają to osiemdziesiąt cztery badania naukowe z całego świata. Ponad dziesięć lat obserwacji pokazuje, że parki, skwery czy zieleńce mogą obniżyć temperaturę miejską nawet o siedem stopni Celsjusza. Naukowcy przeanalizowali mechanizmy działania miejskiej zieleni w gorących klimatach. Trzy kluczowe efekty to zacienienie blokujące słoneczne promienie, tak zwane oddychanie roślin chłodzące powietrze i zwiększone albedo, odbijające światło zamiast je pochłaniać. Ale diabeł tkwi w szczegółach. Nie każdy park działa jak klimatyzator. Decyduje dobór gatunków, gęstość roślinności i konfiguracja przestrzenna. W klimatach suchych największym wyzwaniem jest niedobór wody. Bez odpowiedniego nawadniania zieleń miejska zamiast chłodzić może dodatkowo podgrzewać otoczenie. Sadzenie lasów nie uratuje klimatu. Naukowcy przeanalizowali możliwości pochłaniania węgla przez odtwarzanie lasów, łąk, mokradeł i krzewów do dwa tysiące setnego roku. Wynik? Maksymalnie dziewięćdziesiąt siedem gigaton węgla. Brzmi imponująco, ale to ledwie siedemnaście i pół procent wszystkich emisji od rewolucji przemysłowej. Jeszcze gorzej wygląda sytuacja, jeżeli uwzględnimy przyszłe emisje do końca wieku. Wtedy renaturalizacja pokryje od czterech do dwunastu procent naszego śladu węglowego. To jakby próbować ugasić pożar domku ogrodowym wiadrem wody. Najczarniejszy scenariusz wygląda tak. Kiedy naukowcy wzięli pod lupę zmiany klimatyczne i ich wpływ na przyszłe ekosystemy, potencjał pochłaniania węgla spadł praktycznie do zera. Rosnące temperatury i ekstremalne zjawiska mogą sprawić, że nasze nowo sadzone lasy zamiast pochłaniać C O dwa będą go wydzielać. Badacze brzmią bezwzględnie. Sadzenie drzew to świetny pomysł na ratowanie bioróżnorodności i wspieranie lokalnych społeczności, ale nie oszukujmy się, mówią, klimatu to nie uratuje. Jedyna droga to radykalne cięcie emisji u źródła. Przyroda nas wspiera, ale cud tutaj nie nastąpi. Politycy klimatyczni nie znają własnego społeczeństwa. Badanie pokazuje przepaść między tym, co myślą urzędnicy, a rzeczywistością społeczną. Politycy i eksperci uważają, że tylko trzydzieści siedem procent ludzi na świecie jest gotowych płacić jeden procent swoich dochodów na walkę ze zmianami klimatu. Tymczasem globalne badania opinii publicznej pokazują zupełnie inną rzeczywistość. sześćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa jest gotowych na taką daninę. To ankieta stu dziewięćdziesięciu jeden uczestników Zgromadzenia Środowiska Narodów Zjednoczonych. Ci, którzy kształtują globalną politykę, blokują ambitniejsze cele klimatyczne, bo myślą, że nie mają społecznego mandatu. Tymczasem dwie trzecie ludzi na Ziemi czeka na odważniejsze kroki. Chiny budują słonecznego giganta wielkości Chicago. Na tybetańskim płaskowyżu powstaje największa farma słoneczna świata. sześćset dziesięć kilometrów kwadratowych pokrytych panelami fotowoltaicznymi. To symbol chińskiej rewolucji energetycznej, która właśnie przynosi pierwsze spektakularne efekty. Badanie ujawnia, że emisje C O dwa w Chinach spadły o jeden procent w pierwszej połowie tego roku. To pierwszy spadek w historii przy jednoczesnym wzroście gospodarczym. Zapotrzebowanie na energię rośnie o prawie cztery procent, ale słońce, wiatr i atom Pokrywają cały ten przyrost. W pół roku Chińczycy zainstalowali dwieście dwanaście gigawatów mocy słonecznej, więcej niż wynosi cała moc U S A na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Energia słoneczna wyprzedza już wodne elektrownie i w tym roku pokona wiatraki jako największe czyste źródło energii w państwie środka. Ale droga do neutralności węglowej do dwa tysiące sześćdziesiątego roku wymaga tempa spadku o trzy procent rocznie przez trzydzieści pięć lat, przypomina agencja Associated Press. Karaiby szykują drony na klimatyczne apokalipsy. Jamajka dostała od Kanady flotę dronów ratunkowych, bo nadchodzi sezon huraganów, który może pobić wszystkie rekordy niszczenia. Amerykańscy meteorolodzy przewidują ponadnormalną aktywność. sześć do dziesięciu huraganów, w tym trzy do pięciu kategorii major o prędkości ponad stu siedemdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę. Powód? Oceany są coraz cieplejsze przez zmiany klimatyczne, co napędza tropikalne, duże huragany. Huragan Erin w tym roku pobił rekord. Z tropikalnej burzy do kategorii piątej w zaledwie dwadzieścia siedem godzin. Na szczęście minął ląd, ale to może być ostrzeżenie przed tym, co nadchodzi. W zeszłym roku dwa huragany kategorii piątej zdemolowały Karaiby. Beryl był najwcześniejszym takim w historii pomiarów. Grenada oznajmiła, że jej wyspy potrzebują dziesiątek lat na odbudowę. Jamajskie drony będą latać nad zniszczeniami zamiast narażać tam ludzi. Sztuczna inteligencja nauczy się oceniać szkody na budynkach. Sezon huraganów trwa zwykle do końca listopada. Szczyt przypada na wrzesień. To było Planet in Brief od Voice House. Słuchaj zawsze rano, wszędzie, gdzie są podcasty. Aplikacja Voice House Club to więcej treści, które uczą i dają kontekst. W każdym z podcastów od Voice House czekamy na Ciebie. Każdy Twój komentarz, każde Twoje pytanie pozwala nam wiedzieć, czy trafiliśmy z tematem. Dołącz do nas, rzucaj wyzwania, stawiaj wątpliwości. Swoje opinie usłyszysz w kolejnym programie. To bardzo pomaga nam się rozwijać. Dziękuję.